Większość agencji marketingowych działa w jeden taki sam, jednakowy sposób. Biorą klienta z dowolnej branży, wrzucają ogólną reklamę, wystawiają fakturę i znikają na resztę miesiąca. Nawet nie interesują się tym, co wydarzy się później, po włączeniu reklam. Nie rozumieją specyfiki Twojego rynku, nie rozumieją Twojej branży i nie wiedzą, czym kieruje się Twój klient, wybierając firmę. Nie potrafią stworzyć kampanii reklamowej, która rzeczywiście generuje zapytania ofertowe od osób, które faktycznie szukają firmy instalacyjnej. Nazywam się Damian Łogwiniuk, jestem właścicielem firmy D M L Media, w której pomagamy firmom z branży instalacyjnej pozyskiwać zlecenia i budować rozpoznawalność na rynku dzięki reklamom w internecie. My działamy tylko i wyłącznie w branży instalacyjnej. Tworzymy reklamy dla firm, które zajmują się instalacjami wodno-kanalizacyjnymi, sanitarnymi, elektrycznymi i wiele więcej. Znamy Twoją branżę od środka, wiemy, co działa i dlatego często słyszę od właścicieli po współpracy z nami, uwaga, przeczytam prawdziwe cytaty na laptopie. Ta reklama ma sens, widać, że to prawdziwe kontakty, ludzie faktycznie się zgłaszają, wszystko zmierza w dobrym kierunku. Nie podejmujemy też współpracy z każdą firmą, z którą przeprowadzamy rozmowę. Ale jeśli już, to nie zgadujemy, co może zadziałać, bo mamy sprawdzony system, który przetestowaliśmy już w dziesiątkach firm z całej Polski. Dokładnie znamy rynek firm instalacyjnych, wiemy, jak myśli klient, czym decyduje się podczas szukania firmy instalacyjnej, jakie pytania najczęściej zadaje, co go przekonuje do zakupu. Dzięki tej wiedzy tworzymy kampanie reklamowe, które nie tylko wyglądają dobrze, ale też generują faktyczne zapytania ofertowe od prawdziwych klientów, co przekłada się na zlecenia. Większość agencji reklamowych i firm, które zajmują się marketingiem, tworzą zwykłą reklamę i na tym kończy się ich praca. My za to budujemy dla Ciebie cały system. Reklamy, formularze, które kwalifikują klientów, automatyczne powiadomienia, kiedy ktoś się z Tobą skontaktuje. Układamy w Twojej firmie prosty proces sprzedażowy, dajemy Ci wskazówki odnośnie rozmów z klientami, śledzimy wszystkie dane, na bieżąco raportujemy oraz ciągle nadzorujemy kampanię i wprowadzamy zmiany, jeśli zachodzi taka potrzeba. Dzięki temu Ty skupiasz się na swojej pracy, a my zajmujemy się tym, aby Twój marketing działał i żeby z Twoją firmą codziennie kontaktowali się zainteresowani. Działamy szybko i konkretnie. Każdego tygodnia widzisz efekty w postaci nowych zapytań i nowych zleceń. Możesz mieć oczywiście wpływ na strategię albo zostawić wszystko nam. Zależy, jak Ci wygodniej. W ciągu ostatnich paru miesięcy zrealizowaliśmy dziesiątki kampanii dla różnych firm instalacyjnych z całej Polski i przez ostatni kwartał wygenerowaliśmy ponad pół miliona złotych sprzedaży. Wiemy, co działa, jak reaguje rynek i jakie reklamy przyciągną największą uwagę. Nie jesteśmy też firmą, która po podpisaniu umowy znika lub odzywa się tylko raz w miesiącu, kiedy trzeba wystawić fakturę. Trzymamy stały kontakt, analizujemy wyniki, doradzamy Ci, jak zwiększyć liczbę zleceń i pomagamy w długofalowym rozwoju, bo traktujemy naszą współpracę partnersko. Jesteśmy Twoim zewnętrznym działem marketingu, który zajmuje się wszystkim w stu procentach. Na dobrą sprawę, kiedy chcesz zatrudnić w swojej firmie osobę, która zajmie się marketingiem, masz dwie opcje. Albo zatrudnić kogoś na etat, komu zapłacisz sześć, siedem, osiem tysięcy złotych z podatkiem, plus oczywiście budżet reklamowy. Ta osoba będzie pracowała tylko w Twojej firmie, no ale wada będzie tego taka, że będzie znała tylko jeden przypadek Twojej firmy, Nie będzie miała styczności z innymi obszarami rynku, nie będzie wiedziała, jak wyglądają reklamy w innych firmach i nigdy nie będzie idealna. I masz jeszcze drugą opcję, czyli zatrudnić kogoś, kto zajmuje się wszystkimi branżami, pracuje z kosmetyczkami, z gabinetami masażu, z trenerami personalnymi i na dobrą sprawę zapłacisz mu tysiąc złotych, taka osoba będzie współpracowała z piętnastoma innymi firmami, nie będzie nigdy znała twojego rynku, nigdy nie będzie robiła dobrych reklam, bo zwyczajnie za każdym razem będzie odkrywała koło na nowo i nigdy nie będzie miała dopracowanego systemu. Także to są największe rzeczy, które wyróżniają nas spośród innych firm marketingowych na rynku, co powoduje, że wyniki naszych klientów są po prostu tak dobre. Jeśli chcesz się dowiedzieć, czy współpraca z nami to może być coś dla Ciebie, kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu, obejrzyj filmik, który pokazuje, jak wygląda współpraca z nami, jak działamy i na czym polega nasz system, a następnie umów się na rozmowę konsultacyjną ze mną lub z kimś z mojego zespołu. Na pewno z Tobą porozmawiamy, omówimy marketing w Twojej firmie i zaproponujemy Ci współpracę, jeśli okaże się, że możemy Ci pomóc. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się podobał. Jeśli tak, to zapraszam Cię do subskrypcji i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!